Paraliż na Śląsku, wielki protest. Górnicy i nie tylko wyszli na ulicę, bo się potężnie wkurzyli i to naprawdę, ale rządu Donalda Tuska chyba jakoś bardzo to nie obchodzi, bo czym zajmuje się sam premier i jego gabinet? Ano gadaniem o tym, kogo trzeba zamknąć do aresztu, kogo za- trzeba zamknąć do więzienia i mam tu rzecz jasna na myśli przeciwników politycznych Donalda Tuska. Mało za to słychać o szpitalach, które ograniczają, drodzy Państwo, przyjęcia nowych pacjentów. No i tak to wygląda. Zaczynamy. Tak sobie dzisiaj szukałem, żeby sprawdzić, czego dotyczy de facto ten protest. No i media piszą tak. Ma zwrócić uwagę na dramatyczną sytuację w przemyśle, od hutnictwa do motoryzacji, po górnictwo i koksownictwo. Związkowcy alarmują, Śląsk umiera. No, można wygrać na Śląsku wybory i bardzo często politycy e, próbują tak zrobić i taką narrację wprowadzić, ale można je też przegrać i można też stracić władzę. Ja pamiętam rok dwa tysiące piętnasty, wtedy Platforma Ewa Kopacz niby dogadała się z górnikami, ale te protesty były wtedy tak duże, że władzę stracili.
No tak, to wygrywa wybory na Śląsku, ten wygrywa w całej Polsce i rzeczywiście najczęściej tak właśnie jest. Skoro wspomniałeś o roku dwa tysiące piętnastym i tych protestach na Śląsku, no to to były najgwałtowniejsze protesty ostatnich lat. W lutym dwa tysiące piętnastego roku górnicy wyszli na ulicę, wyszli przed Jastrzębską Spółkę Węglową. Wtedy policja użyła broni gładkolufowej, strzelano do górników. To w ogóle ciekawy przypadek, bo dwadzieścia osób zostało rannych, a Donald Tusk później mówił, że nic takiego nie ma, nie miało miejsca. On ma jakiś efekt wyparcia. To jest tak samo jak, jak z Trumpem, kiedy o amerykańskim prezydencie, wtedy jeszcze kandydacie na prezydenta, Donald Tusk mówił, że to ruski agent, a później się wypierał, zapewniając, że ja niczego takiego nie mówiłem. No i tak samo było właśnie w przypadku tych protestów.
Nie no, było tam ostro i to na pewno, nie wiem jak ty to pamiętasz i z jakiej perspektywy obserwowałeś, ale pracowałeś wtedy w T V P i ja też, tylko właśnie z perspektywy ośrodka w Katowicach i byłem na tych protestach. One y, były w roku dwa tysiące czternastym i piętnastym, w czternastym trochę mniejsze, rzeczywiście kulminacja to był rok dwa tysiące piętnasty i rzeczywiście było tam ostro. No te zdjęcia, które, y, które później obiegły internet, no, które do dziś możemy oglądać, przecież nie kłamią. Pamiętam później te negocjacje nocne w budynku Urzędu Wojewódzkiego, ówczesnej premier Ewy Kopacz. Tam poszedł wtedy taki sygnał, że rzeczywiście z górnikami się dogadali i że wszystko jest okej, ale te nastroje były tak fatalne, że oni później rzeczywiście stracili władzę, więc wa- warto, no jakie są nastroje?
A jakie są dzisiaj nastroje?
No choćby Jastrzębska Spółka Węglowa.
To jest tak, że zawsze wyniki ekonomiczne i to, co się dzieje, rzutują na te nastroje, które są na dole. No i teraz tak, Jastrzębska Spółka Węglowa, ja tutaj sobie przygotowałem dane, żeby Państwa nie zanudzać, to yy, bardzo krótko. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku grupa kapitałowa J S W odnotowała stratę netto w wysokości ponad dwóch miliardów złotych, a spadek przychodów ze sprzedaży spadł o prawie półtora miliarda złotych. No a więc <clears throat> ogromne, yy, ogromne spadki. A wiesz, czym zajmuje się Ministerstwo Aktywów Państwowych?
No, gierki personalne obecnie tam odchodzą.
No oczywiście, że tak. Jest, pre, jest minister, jest wiceminister, wiceminister chce wygryźć ministra, no i głównie, tak przynajmniej mówi się w kuluarach, głównie tym zajmują się w ministerstwie. No nie zajmują się już tym w Ministerstwie Przemysłu w Katowicach, bo przecież czym chciał kupić Tusk Ślązaków? Tym, że przenosi Ministerstwo Przemysłu do Katowic, do stolicy Górnego Śląska. Przeniósł rzeczywiście. Jedyna restrukturyzacja, która mu wyszła, to dwa lata później zwinięcie de facto tego ministerstwa i przeniesienie go z powrotem do Warszawy.
Sytuacji w każdym razie w górnictwie nie uzdrowił, jest coraz gorzej. Wspominałeś o stratach Jastrzębskiej Spółki Węglowej. To ma, warto też spojrzeć na to szerzej, bo cały sektor górniczy w zeszłym roku przyniósł stratę gigantyczną, słuchajcie, jedenaście miliardów złotych straty cały sektor górniczy w zeszłym roku.
A to
A jeszcze nie tak dawno, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ta strata wynosiła tylko dwa miliardy. dwudziesty pierwszy sprawdzam, tak, a w dwudziestym drugim sektor górniczy odnotował niewielki zysk, a teraz jedenaście miliardów złotych straty. No to jak w soczewce pokazuje ta sytuacja w górnictwie, jak w soczewce pokazuje całą sytuację gospodarczą Polski, jest ona po prostu zła.
krótka wypowiedź Bogusława Ziętka, przedstawiciela związkowców. Zobaczmy, co sądzi o sytuacji w branży i o Jastrzębskiej Spółce Węglowej.
Przestrzegałem o tym mniej więcej dwa lata temu, a półtora roku temu to już biłem na alarm, że spółka jest na skraju bankructwa. To wtedy z kręgów rządowych płynęły informacje, że nic takiego się nie dzieje. Pani minister Czarnecka mówiła, że ona tego nie dostrzega, premier tego nie dostrzegał. No dzisiaj wszyscy biją larum. E, jeszcze nie jest za późno na ratowanie tej spółki, ale te decyzje muszą być, być podjęte dziś, teraz, nie za miesiąc, nie za półtora miesiąca, nie za, nie za pół roku, tylko teraz.
Wywróci się Platforma i cały rząd na Śląsku i na Przemyśle, jak sądzisz?
No, czy na tym się konkretnie wywróci, tego nie wiem, ale to będzie, może być jeden z elementów, bo tych obszarów, gdzie dzieje się źle, jest naprawdę wiele. My jeszcze będziemy dzisiaj trochę rozmawiać o służbie zdrowia, niespełnione obietnice, no jak dodamy to wszystko razem, no to rzeczywiście tutaj dość taki przykry, smutny obraz polskiej rzeczywistości się nam rysuje. Ja wiem jedno na pewno, że, że rząd niewiele zrobi, jeśli nawet cokolwiek w, w sektorze górniczym, Na pewno zacznie dużo obiecywać. Wtedy, kiedy pojawi się kolejna kampania wyborcza, potrzebna będzie aktywność, to znów pojawią się obietnice.
Być może nawet Ministerstwo Przemysłu znowu będzie miało...
Nikt ci nie da tyle, ile ci Platforma obieca.
Oczywiście.
Tak to działa od lat i tak to będzie działało również teraz.
To co, Ministerstwo Przemysłu z powrotem do Katowic?
No tak, oczywiście, że tak, nie tylko. To będą różne zabiegi P R-owe. A pamiętasz, jak latały krzesła na posiedzenie rządu?
Tylko większe ministerstwo, takie wiesz, podwójne na przykład, bo okaże się, że Tusk powie, że trzeba je było zwinąć z Katowic, bo nie działało tak jak trzeba, trzeba je było udoskonalić, koncepcję stworzyć, bo w tworzeniu koncepcji oczywiście są bardzo dobrzy i z powrotem przenieść do stolicy Górnego Śląska, ale to myślę tak wiosna dwa tysiące dwudziestego siódmego, tuż przed wyborami.
Ale zwróćmy uwagę na to, że tak się jakoś składa, że górnicy i szerzej, no pracownicy, bo tam są różne sektory przemysłu, protest, protestują wtedy, kiedy są rządy liberałów.
No mnóstwo, no przemysłem Śląsk stoi, tak?
Tak było również za pierwszej Platformy Obywatelskiej. Wspomniałeś rok dwa tysiące piętnasty. Co prawda wtedy Donald Tusk nie był premierem, tylko była Ewa Kopacz, no ale to była cały czas Platforma.
Ale to pokazuje, w jakiej kondycji zostawił Tusk przed ucieczką do Brukseli stan polskiej gospodarki, przemysłu.
Oczywiście do tego, do tego dochodzą E T S-y, limity C O dwa, jakie to ekoszaleństwo całej Unii Europejskiej. To już też o tym mówiliśmy, ale to warto przypominać, że Europa przestała być konkurencyjna. No, nie, no niestety te wszystkie zakazy, nakazy, podatki powodują to, że sytuacja polskiego przemysłu jest coraz trudniejsza.
Mało chętnie y, przedstawiciele rządu mówią o tej naprawdę trudnej sytuacji, za to chętnie mówią o czym? O aresztach tymczasowych, o mm, wsadzaniu do więzień, o ściganiu generalnie y, swoich przeciwników y, politycznych. My dla Państwa stworzyliśmy sondę o tym, czy Zbigniew Ziobro, sondę na naszym kanale, kanale Tak, czy Zbigniew Ziobro powinien wrócić do kraju. Aż osiemdziesiąt osiem procent uważa, że nie, bo nie czeka go tutaj uczciwy proces, na który mógłby liczyć. Większość z państwa, z państwa i to znamienita, osiemdziesiąt osiem procent uważa, że ten wyrok de facto już zapadł.
Oczywiście on został już napisany, najprawdopodobniej został już napisany w gabinecie premiera. Wszyscy o tym wiemy, widzimy, jak dewastowany jest cały wymiar sprawiedliwości, widzimy, co się dzieje z przydziałami sędziów. Już nie będzie losowania, tylko będzie to ręczne sterowanie. Tam sędzia już dawno został wyznaczony do tego procesu przeciwko Zbigniewowi Ziobrze. Tam wyrok już został dawno napisany, tylko kwestia tego, żeby to odczytać. Donald Tusk musi uspokoić swój najtwardszy elektorat, który domaga się rozliczeń, domaga się, by ktoś wreszcie trafił do aresztu, trafił do więzienia, bo jak do tej pory żadnego z polityków nie udało mu się wsadzić do więzienia, do więzienia, dlatego trwa polowanie na Zbigniewa Ziobrę, nie tylko na niego, na innych polityków prawicy też.
No okej, ale to jest takie utwardzenie moim zdaniem dwudziestu, może dwudziestu kilku procent, a może mniej, to oni powiedzieli, jakie to są szacunki.
No tak, ale Donald Tusk może wtedy wyjść i powiedzieć, o widzicie, jesteśmy skuteczni. Przecież on tym epatuje, te różne wpisy. Zobaczycie, co się będzie działo. Twardy minister Żurek, jak, jaka smaczna ta zupa, takie niby sobie żarciki robi. To jest zapowiedź czegoś znacznie bardziej poważnego, znacznie bardziej groźnego, bo spodziewam się jakiejś takiej fali represji.
Ale to tak no wyszło w badań, że tego oczekują silni razem?
No, jego najtwardszy elektorat przede wszystkim tego oczekuje, ale jednocześnie chce pokazać skuteczność. Nie potrafi wykazać się skutecznością na innych polach, nie potrafi wykazać się skutecznością w gospodarce, w służbie zdrowia, w innych sektorach. Dlatego to jest w zasadzie jedyny sektor, gdzie może pokazać, że coś tam dowiózł, czyli że rozliczymy PiS, jedno z jego haseł.
Na wodosłowie czterdzieści sekund profesor Piotr Gliński właśnie o tym.
Że mamy do czynienia w tej chwili z taką sytuacją, że reżim Tuska, który siłowo przejął prokuraturę, yy, który manipuluje, jeżeli chodzi o obsady sędziowskie i obsady yy, no, poprzez zmianę też nielegalną prezesów sądu, yy, no, organizuje kolejne igrzyska. Yy, I polityków opozycji ciągnie przed sądy, a przede wszystkim chce wsadzić do aresztu, przecież to bez, bez wyroku sądowego chcecie wsadzić do aresztu kolejnych polityków, bez wyroku sądowego, proszę Państwa. Na zasadzie decyzji upolitycznionej, nielegalnej prokuratury, bo przypominam, że prokuratorzy krajowi są nielegalni.
Mam wrażenie, że te areszty tymczasowe to jest taka broń, taki oręż Donalda Tuska i jego rządu, którego używa i używał również w latach dwa tysiące jedenastym, dwunastym, trzynastym. Pamiętamy kibica Maćka Dobrowolskiego, który kilkadziesiąt miesięcy spędził w, w areszcie de facto bez zarzutu, bez aktu oskarżenia. I są takie osoby, które później przez lata nie usłyszały zarzutów, a które w aresztach tymczasowych, no czyli de facto nie nazywa się to więzieniem, no ale jest to pozbawienie wolności, tak, spędziły grube, grube yy, miesiące. Po co to?
Ach, to po co? Po to, żeby zastraszyć. To są areszty wydobywcze. Może uda się coś wyciągnąć. Dlatego do aresztów trafiły urzędniczki z Ministerstwa Sprawiedliwości, dlatego do aresztu trafiła też dyrektor biura premiera Mateusza Morawieckiego. Bardzo dzielne kobiety, które naprawdę ciężko zostały doświadczone przez reżim Donalda Tuska. Bardzo ciekawy wywiad notabene z, z adwokatem, mecenasem Wąsowiczem. Zobaczcie na naszym kanale, na kanale Tak.
Wąsowskim, który, który mówi wszyscy w tych politycznych sprawach, yy, których broniłem, wszyscy z tych aresztów tymczasowych wyszli.
Wąsowskim, przepraszam.
Udało się ich wydobyć. No to pokazuje, jaką moc mają te zarzuty, jak niewielką moc mają te zarzuty, jeśli tych ludzi, to chyba bodajże siedem osób, udało się wyciągnąć. Jednych po kilkunastu dniach, innych po grubych miesiącach. Tyle tylko, że kiedy tacy ludzie wychodzą z aresztu, a nie mają jakoś wyjątkowo twardej psychiki, są de facto zniszczeni, złamani. Mają złamane życie już do końca życia. To nie jest tak, że to jest jakieś chwilowe piętno, które się na tych y, y, ludziach y, odbija.
Uśmiechnięta Polska w praktyce. Niestety, tak to wygląda, taka jest rzeczywistość.
A jak myślisz, uśmiechał się sędzia, który anulował Wyrok dla zboczeńca i recydywisty, który skrzywdził dziecko. Czytam tutaj, cytuję. Sąd w Poznaniu uchylił wyrok, bo pedofila, pedofila skazał neosędzia.
No to jest w ogóle kuriozalna sytuacja. Do czego doprowadził nas chaos w sądownictwie? Chaos stworzony przez tę ekipę rządzącą. Sędziom, którzy zostali powołani zgodnie z prawem, odmawia się prawa do tego, by byli sędziami. Tworzy się jakieś takie obraźliwe sformułowania neosędzia. No co to w ogóle jest? Platforma Obywatelska, cały obóz władzy, a konkretniej mówiąc Koalicja Obywatelska chciałaby mieć wszystko pod własnym butem i wszystkim ręcznie sterować. No, tak jak dzieje się to już w sporej części wymiaru sprawiedliwości, ale chcieliby przyjąć absolutnie nad wszystkim kontrolę, dlatego zlikwidowali losowy system przydziału sędziów, dlatego próbują w tej chwili unieważnić wszystkie powołania sędziów przez K R S.
Władza tłumaczy tak. Wyrok jest uchylony, ale to nie znaczy, że zwyrodnialec wychodzi na wolność. On cały czas przecież jest zamknięty i odizolowany. Okej, ale jest jeszcze drugi aspekt tej sprawy, bardzo ważny, bo jeśli nowy proces, to co? To dziecko skrzywdzone będziemy przesłuchiwać jeszcze raz, jeszcze raz będzie musiało przechodzić przez e, e, tę traumę i te wyjątkowo trudne chwile, opowiadać o tym, co mu jakiś zboczeniec zrobił. No przecież to jest absurd. Ludzie, puknijcie się w głowę.
Mam nadzieję, że tego uda się uniknąć, natomiast rzeczywiście no, bałagan to jest mało powiedziane. Ja nie chcę tutaj używać mocnych słów, ale to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości, naprawdę woła o pomstę do nieba. Wielu moich znajomych prawników mówi wprost i to takich prawników, którzy no, nie są jakoś specjalnie tam zorientowani politycznie, nie są prawnikami, są od tego, żeby, żeby kogoś tam bronić, bo to najczęściej są mecenasi i opowiadają, że takiego bałaganu to nigdy wcześniej w Polsce nie było.
To, co dzieje się w sądach, wygląda na spłacanie politycznych długów za poparcie Platformy w wyborach parlamentarnych. Mordercy i seksualni zwyrodnialcy mają uchylane wyroki skazujące, przez co nie ponoszą odpowiedzialności za swoje okrutne czyny. Tak wygląda tuskowo-żurkowa praworządność. Tak tę sytuację nazywa Jarosław Kaczyński, prezes PiSu.
Czytam to, co napisał Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. No ma rację, no, powiedział, na, powiedział, napisał to, co sądzi, uważa większość Polaków i, i co doskonale odzwierciedla stan faktyczny. Tak się niestety dzieje.
To jest największa bolączka y, dzisiejszego państwa, dzisiejszej Polski, twoim zdaniem?
Chodzi o wymiar sprawiedliwości?
Tak.
No tak, no bo źle działający wymiar sprawiedliwości skutecznie uniemożliwia jakiekolwiek działanie w ramach praworządności, no bo spójrzmy na to, co dzieje się chociażby z Funduszem Sprawiedliwości i próbą rozliczania za pieniądze przekazywane na ważne cele społeczne. To te pieniądze nie trafiały do prywatnych kieszeni, one trafiały na ważne społeczne cele. Trafiały do szpitali, trafiały do straży pożarnej, trafiały do kliniki Budzik, trafiały także do samej prokuratury, bo przecież za czternaście milionów złotych zbudowano, odremontowano budynek prokuratury. I za to dziś próbuje się ścigać polityków Zjednoczonej Prawicy, podczas gdy jednocześnie z drugiej strony rozdawano na prawo i lewo środki z K P O Słyszeliśmy przecież o jachtach, luksusowych samochodach i innych zbytkach, które trafiały najczęściej do rodzin lub znajomych polityków obozu władzy oczywiście.
A miało być praworządne i sprawne państwo, tak obiecywali. Dzwonił do ciebie już lekarz?
Nie, jeszcze nie dzwonił, a powinien? <laughs>
No powinien. Szymon Hołownia obiecywał, że to lekarz do ciebie będzie dzwonił i nie tylko do ciebie i będzie pytał.
No tak, tak, tak.
Każdy z was będzie miał lekarza odpowiedzialnego, w którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi. A nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy. To on będzie dzwonił, zlecał wam badania profilaktyczne, będzie was kierował do specjalistów. To jego zadaniem będzie umówienie tej wizyty u specjalisty, który powinien być blisko domu, w domu zdrowia, który w powiecie się organizuje i w którym zebrane są wszystkie usługi z laboratorium analitycznym, z, z, z lekarzami specjalistami, z podstawową nocną, świąteczną opieką zdrowotną.
Lekarz nie dzwonił, za to pacjenci dzwonią do szpitali i pytają, kiedy zostaną przyjęci, także ci onkologiczni. A okazuje się, że szpitale w całej Polsce, cytuję tutaj R M F, ograniczają przyjęcia nowych pacjentów, w tym właśnie chorych onkologicznie.
Sięgam po telefon po to, żeby sprawdzić, jak długo czeka się dziś na wizytę u lekarza specjalisty, a zatem poczekajmy na odpowiedź.
No i co?
Jak długo czeka się w kolejce na wizytę u lekarza specjalisty w Polsce? Zaraz będziemy mieli odpowiedź. No proszę bardzo. Średni czas oczekiwania na wizytę to cztery przecinek trzy miesiąca. Ponad cztery miesiące, ponad szesnaście tygodni średnio czeka się, a jak średnio to wiadomo, że są tacy specjaliści, na których, na wizytę u których trzeba czekać znacznie dłużej. I teraz popatrzymy, gdzie są najdłuższe kolejki. Angiolog czternaście miesięcy, endokrynolog ponad rok, chirurg naczyniowy również ponad rok. No to jest tragedia. Miało być lepiej, jest tylko gorzej. Żadnej czarodziejskiej różdżki nie było, choć pamiętamy, że padały takie.
Nie pamiętałem o czarodziejskiej różdżce. Nie pamiętałem.
Izabela Leszczyna, to też przypomnijmy.
Ale przypomnijmy, tak jest.
Chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Jak przejmiecie władzę, to już będzie kraina szczęśliwości?
Panie redaktorze, od, od
No tak, Izabeli Leszczyny już nie ma, mamy nową minister zdrowia, a to jest taki test dla państwa. Jak nazywa się minister zdrowia? Jestem przekonany, że większość, przytłaczająca większość nie pamięta. Ja przyznam szczerze, że ja też miałem problem, bo to pani dwojga nazwisk, nawet teraz nie pamiętam tego drugiego, Grenda. Sobierańska-Grenda. Pani Jolanta Sobierańska-Grenda to nowa minister zdrowia. A dlaczego nie pamiętamy, kto jest ministrem zdrowia? Otóż dlatego, że się w tym w sektorze służby zdrowia nic nie dzieje, nic się nie poprawia. Miało być lepiej. Nie tylko nie jest lepiej, nie tylko jest, nie jest tak samo, jest po prostu gorzej. Te kolejki się wydłużają. No każdy, kto ma styczność na co dzień ze służbą zdrowia, potrafi to właściwie ocenić. Zresztą z wewnętrznych sondaży, wewnętrznych badań różnych partii politycznych wynika, że ten temat obok bezpieczeństwa jest najważniejszym tematem dla ludzi. Kompletnie zaniedbanym przez Platformę Obywatelską.
A ile nazwisk, ile nazwisk w ogóle ministrów pamiętasz z tego rządu?
O, o zdrowia to wiele, wiele, wiele. To...
Ale nie, nie zdrowia, z tego rządu.
Myślę, że większość, myślę, myślę, że większość zdecydowanie, tak.
Czy w ogóle twoim zdaniem to są... Pamiętasz?
Tak.
To ja nie, to ja przyznam się szczerze, że tylko tych, którzy wychodzą na taki, delegował ich Donald Tusk na taki front walki z pisowcami, jak Waldemar Żurek, no to oczywiście znam, ale jest przynajmniej kilku ministrów, których gdybyś mnie zapytał, jak się nazywają, kilka resortów, to, to bym nie pamiętał, więc no, będę musiał nadrobić zaległości.
Słuchaj, o, o niektórych nazwiskach to lepiej w ogóle nie mówić i nie pamiętać, bo jak sobie popatrzymy na niektóre panie, które, które są, one wprawdzie nie są z Platformy Obywatelskiej, jak pani na przykład Zielińska, jak pani Hennig-Kloska, to być może lepiej w ogóle nie pamiętać.
A niektóre zapamiętamy przez długie, długie miesiące, a może i lata.
No, zobaczymy, jak to będzie.
I zobaczymy się niebawem w kanale Tak, a na teraz to tyle.
Tak, tak to wygląda.
Koniec.
To wyglądajcie nas jutro o stałej porze, o osiemnastej. Aha, jeszcze dzisiaj o dwudziestej pierwszej o inflacji trochę sobie porozmawiamy i rozbierzemy na czynniki pierwsze kłamstwo Donalda Tuska dotyczące wzrostu cen.